Co możemy zrobić, aby uwolnić się od negatywnej karmy? Czuć, działać, postrzegać siebie i innych z poziomu serca. Z poziomu życzliwości, empatii, miłosierdzia i zrozumienia. Pełnego zrozumienia bez osądzania i potępiania. Kiedy jest to możliwe? Kiedy rozumiemy, że każdy z nas działa jak najlepiej potrafi, zgodnie z posiadanym poziomem świadomości. Wtedy też możliwe jest wybaczenie, brak żalu, pretensji, poczucia krzywdy, a to rozpuszcza, uwalnia karmiczne połączenia, nici łączące nas dotychczas z innymi. Aby to było możliwe, ważne jest też zrozumienie, dlaczego doświadczyliśmy określonych sytuacji sprawiających ból i cierpienie. Bardzo pomocne jest zajrzenie głębiej, poznanie wcześniejszej historii, początków, tła, z czego dane doświadczenie wynika. To też uwalnia na bardzo głębokim poziomie, szczególnie jeżeli możemy sami odczuć i zobaczyć, od czego to wszystko się zaczęło. Początek tej historii, jacy byliśmy, jak działaliśmy i co przynieśliśmy innym. Teraz tylko zbieramy plony tego, co zasialiśmy wcześniej. Warto poprosić o wybaczenie tych, których skrzywdziliśmy. Nie musi odbyć się to twarzą w twarz, w bezpośredniej rozmowie. Komunikujemy się ze sobą również na poziomie duszy i energii i tą rozmowę, wyjaśnienie, pojednanie możemy przeprowadzić, korzystając z tej możliwości. Ważne, aby było to szczere, prawdziwe, z głębi serca. Warto wybaczyć również sobie, nie osądzać siebie zbyt surowo. Zrozumieć, że działaliśmy najlepiej, jak potrafiliśmy na dany moment. Puścić żal, pretensje, poczucie winy. To uwalnia, oczyszcza, pomaga nam iść dalej z większą lekkością i zrozumieniem. Wybaczam sobie i innym i jestem gotowy iść dalej.